Witajcie! Czy zastanawialiście się kiedyś, co może zmusić pozornie zwykłego nauczyciela chemii do stawiania kroków na ścieżce przestępczości? Właśnie to tajemnicze pytanie stawia przed nami serial Breaking Bad. Poznajcie historię Waltera White'a, człowieka, który przechodzi od niewinności do złożoności moralnej w tempie, które powala. A teraz przygotujcie się na dziesięć szokujących ciekawostek. Barwa strojów postaci w Breaking Bad ma znaczenie. Walter zaczyna nosić jasne kolory, ale im bardziej angażuje się w przestępczość, tym ciemniejsze stają się jego ubrania, symbolizując jego przemianę. Wiecie, że Bryan Cranston, nasz niezapomniany Walter White, ma naprawdę wykształcenie chemiczne? To się nazywa wcielanie się w rolę z pasją. Kapelusz stał się znakiem rozpoznawczym Heisenberga, ale początkowo nie był to element planu. To innowacyjna inicjatywa samego aktora, która zyskała życie na ekranie. Niebieska meta, którą Walter produkował, to nie prawdziwe narkotyki, a cukierki Rock Candy. Kto by pomyślał, że chemia może być tak słodka? Wybuchowość i niektóre sceny przemocy sprawiły, że niektóre odcinki miały problem z uzyskaniem akceptacji cenzorów. Walter White to połączenie naukowca i przestępcy. Jego pseudonim Heisenberg wziął się od nazwy niemieckiego fizyka, który wprowadził zasadę nieoznaczoności. Idealnie pasuje do początków Waltera w kryminalnym świecie. Ekipa produkcyjna skonsultowała się z byłymi narkotykowymi kucharzami, aby utrzymać autentyczność scen w laboratorium. W jednym z odcinków Walter rzuca pizzę na dach. Aktor Bryan Cranston zrobił to za pierwszym podejściem i odtąd scena stała się kultowa. Wiele postaci, takich jak Gustavo Fring czy Mike Ehrmantraut, miało początkowo jedynie krótkie role, ale ich popularność sprawiła, że zyskali one ogromne znaczenie w fabule. Postać Jesse'ego pierwotnie miała odejść po pierwszym sezonie, ale widzowie pokochali go na tyle, że producenci zrezygnowali z tego planu. Niektórzy widzowie byli rozczarowani, że nie doczekali się na eksplozję przemocy w finale. Twórcy zdecydowali się na subtelniejsze zakończenie, pozostawiając miejsce na interpretację. Napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na temat zakończenia. Dziękujemy, że byliście z nami w tej wyjątkowej podróży przez labirynt chemii i ludzkiej natury. Jeśli nie oglądaliście jeszcze Breaking Bad, koniecznie zróbcie to, a jeśli już jesteście fanami, być może odkryliście nowe aspekty i ukryte znaczenia, które sprawiły, że ten świat stał się jeszcze bardziej fascynujący.